W Jaworznie kiełkuje świetny pomysł. Zobaczmy, co może z tego wyrosnąć. Wszystko zaczęło się od jednego pytania. Serio? Dlaczego jemy warzywa z drugiego końca Europy?
Przecież Jaworzno ma mnóstwo zieleni, ogródków i gospodarstw tuż pod nosem.
No właśnie, potencjał jest ogromny, a w sklepach zgoła inna historia. Ale pewien mieszkaniec, Waldemar Wierzycki, ma plan, jak to wszystko połączyć.
Jego pomysł to stowarzyszenie sąsiedzkie, nazwane po prostu Lokalne Jaworzno.
A najlepsze jest to, że cały plan opiera się na trzech superprostych zasadach.
I od razu ważna rzecz. To nie jest żadna polityka. To czysta inicjatywa społeczna.
No dobrze, to w takim razie czego potrzeba, żeby ten pomysł wypalił? Na początek wystarczy mała, zgrana ekipa. Dosłownie 3-4 osoby.
A ile czasu to zajmie? No właśnie, tu jest najlepsze. Zaledwie godzina tygodniowo.
To jest więc apel do każdego w Jaworznie, komu zależy na świeżym, lokalnym jedzeniu.
A jak można dołączyć? Są na to dwa banalnie proste sposoby.
Cel jest jeden. Zróbmy razem zielony targ w naszym mieście. Brzmi świetnie, prawda?